I kolejny raz nie wiem, gdzie jadę. Miałyśmy taki szalony pomysł, żeby przyjechać do Korei na moje urodziny. Karol kazała mi wysiąść na pustkowiu.
To znowu się dzieje. Tutaj nie ma nikogo.
Nasza przyjaźń jest zapisana w gwiazdach. A teraz uwaga, ten widok, po który tutaj się przychodzi.
Teraz już nie wiem, jak dojechać do domu.
Mam nadzieję, że to miejsce, pod którym stoimy, jest otwarte. I skończyło się tragicznie. Karol wybrała dla mnie coś takiego. Hej, witamy się z wami w kolejnym vlogu.
W kolejnym vlogu urodzinowym Ann.
Tylko że dzisiaj naprawdę mam urodziny. W ogóle mam wrażenie, że to jest mój najlepszy rok, że 2023 to jest po prostu mój rok, bo ja teraz, dokładnie dzisiaj, obchodzę urodziny trzeci raz. I kolejny raz nie wiem, gdzie jadę. Dowiem się po prostu za sekundę, ponieważ Karol robi mi kolejną niespodziankę i jesteśmy właśnie na dworcu.
Tak, dokładnie. Znowu.
I właśnie podjeżdża nasz autobus, także nagrywamy wstęp na szybko.
Tak.
I ja jeszcze nie wiem, gdzie jadę. Tym razem nie mam opaski, bo Karol powiedział, że i tak się nie dowiem, gdzie jadę, ale okazało się, że jest to napisane, tylko że ja nie lubię sobie psuć niespodzianek, więc jeszcze nie wiem przez następne 10 sekund.
Więc Ann niczego nie świadoma. Jeszcze.
Jednak udało mi się uchronić, bo nie lubię sobie psuć niespodzianek, także nie spojrzałam na tablicę, nie spojrzałam na numer, na nic nie spojrzałam, po prostu zapłaciłam i jedziemy. I w ogóle wybraliśmy najlepsze miejsce.
Tak.
Najlepsze miejsce. Było wolne najlepsze miejsce.
To jest w ogóle autobus piętrowy. Ja jestem zdziwiona, nie spodziewałam się tego, więc jak możecie się domyślić, mamy miejsce tutaj, przy samej szybie, więc będziemy nagrywać widoki. Czy ty masz jakiś pomysł, gdzie my w ogóle jedziemy?
Nie, nie mam żadnego pomysłu. Jestem super podekscytowana i jeszcze chciałam dodać, że dzisiaj tak naprawdę mam urodziny.
Tak.
Dzisiaj jest ten dzień, kiedy ja mam urodziny, bo z Chrisem świętowaliśmy wcześniej, zanim on wyjechał, i jeszcze wcześniej świętowaliśmy z naszym znajomym, który na co dzień mieszka w Czechach, ale spotkaliśmy się w Korei.
To jest ten dzień. Świętować?
Takie mam warunki w tym momencie nagrywania. Także dziś jest ten dzień i ja jestem super szczęśliwa. Nie spodziewałam się w sumie, że będę świętować tyle razy i że w ogóle będę świętować kiedykolwiek w Korei, ponieważ zawsze miałyśmy taki szalony pomysł, żeby przyjechać do Korei na moje urodziny. To ten pomysł gasł w zarodku, ponieważ w Korei jest bardzo <laughs> gorąco latem i zawsze nam to wszyscy odradzali. Zimę też nam odradzali, ale zima była spoko.
Tak.
Ale wczoraj popsuła nam się klimatyzacja.
Więc generalnie trochę umieramy i teraz chyba będziemy spędzać czas poza domem, w miejscach klimatyzowanych.
Jesteśmy, dotarliśmy i już wiem gdzie. Dowiedziałam się w sumie jakieś 15 minut temu po znakach na Pocheon. Także jesteśmy w Pocheon.
Pod Pocheon, za Pocheon.
Ogólnie to Karol kazała mi wysiąść na pustkowiu.
Dokładnie.
Tutaj nic nie ma. Pamiętam, że w Pocheon był wodospad, także mam nadzieję, że do niego pójdziemy. Pytałam ją, jakie miejsca dzisiaj zobaczymy, ale oczywiście nie odpowiada. Ale i tak jest najlepszą przyjaciółką na świecie.
Nie ma za co, ale chyba nie dojedziemy. Ogólnie sytuacja jest beznadziejna, bo autobus jest za godzinę i możemy iść na piechotę, tylko że to zajmie 46 minut. Możemy też zamówić taksówkę. Co zrobiły dwie pozostałe osoby, które wysiadły z nami z autobusu? Od razu zamówiły taksówkę. Ale z taksówkami w Korei różnie bywa, bo miałyśmy przygody, kiedy nam się udało, były przygody, kiedy nam się nie udało. Więc musimy teraz podjąć decyzję, czy idziemy, 35 stopni podkreślam, czy czekamy, czy próbujemy walczyć z taksówką.
Może to nie jest szampan, ale za to ja mam bardzo fandomowego drinka dla wtajemniczonych, także za ten dzień. Jednak wzięłyśmy taksówkę i jesteśmy i właśnie stoimy przed wielką mapą atrakcji, tego co tutaj się znajduje w Pocheon Art Valley i zastanawiamy się, gdzie dokładnie chcemy iść. Jest tutaj obserwatorium astronomiczne, jest tutaj taki monorail, taki wiecie, wagonik, pociąg jeżdżący.
I my ten monorail zauważyłyśmy w internecie, na zdjęciach i na postach na Instagramie już bardzo dawno temu, chyba jeszcze tak za czasów naszego pierwszego wyjazdu do Korei. Ale oczywiście teraz, w tym roku naprawiamy błędy przeszłości i wszystko będziemy nadrabiać.
I tutaj wyżej jest najważniejszy punkt, czyli jezioro, które tutaj się znajduje, z takim mini wodospadem. Także będziemy zwiedzać. Zobaczymy, ile z tych punktów nam się uda dzisiaj zrobić. Ale ja się za bardzo tym dzisiaj nie przejmuję. Chcę się cieszyć tym miejscem, także nie będziemy chyba speedrunować.
Nie, chyba nie.
Także nie będziemy się śpieszyć, będziemy zwiedzać i oglądać.
I podziwiać.
Tak.
To znowu się dzieje. Po pierwsze, wiatraczek Enhypen umila nam życie. A po drugie, właśnie się okazało, że monorail nie jeździ. Więc dlatego, że monorail nie działa, to dostałyśmy, ogólnie jest jakaś zniżka, taka duża zniżka na bilety piesze. Więc zamiast 5000 zapłaciłyśmy 3,5 na głowę i dostałyśmy bilet, na którym, nawet nie wiem dlaczego, bo jakby to nie robi żadnej kompletnie różnicy, na którym jest napisane, że to jest bilet dla obcokrajowców. Jakby cena jest ta sama, ale po prostu się tak zastanowiłyśmy, czemu.
Tak wygląda ten monorail. Out of service. Więc czeka nas wspinaczka. Mam nadzieję, że to tylko tak na początku źle wygląda. Wspięłyśmy się na pierwszy punkt widokowy.
I widok jest taki, po prostu przepiękny. Tutaj jest jakiś strumyk. Przepraszam, ale nie przygotowałam się na tą wycieczkę, ponieważ nie wiedziałam do końca, <laughs> gdzie jedziemy. Także nie wiem, jaki to jest strumyk w tej sekundzie mojego życia. Po prostu podziwiam widoki. Z tej strony to prezentuje się tak, a z tej strony wygląda to tak. I nie wiem, nie umiem tego oddać kamerą, ale jest pod górę, jest bardzo pod górę. Bardzo pod górę, także będziemy trochę sapać na tym vlogu, wybaczcie. Ja chciałam przypomnieć, powiedzieć dla nowych widzów i przypomnieć dla starych widzów, ponieważ ja już to kilka razy na tym kanale mówiłam, że moją, a raczej naszą tradycją, bo Karol spędza ze mną urodziny już od paru dobrych lat i naszą tradycją coroczną jest wypad do Energylandii, akurat na moje urodziny i już chyba 4 albo 5 ostatnich lat spędziliśmy właśnie w sierpniu w Energylandii z tej okazji. W tym roku jesteśmy w Korei, więc nie jesteśmy w żadnym wesołym miasteczku, ale zawsze w tej Energylandii narzekamy na pogodę, zawsze, ponieważ tam są kolejki na długie godziny do niektórych atrakcji. Zresztą wydaje mi się, że w Energylandii o każdej porze są takie kolejki, ale jeszcze w sierpniu dochodzi do tego ogromna temperatura, nawet w Polsce. I dosłownie co roku narzekamy na to, że jest upał, co roku tam wracamy, żeby ponarzekać, że jest upał, ale to jest jakby taka nasza tradycja i zawsze w tej Energylandii Karol mi mówi, za rok świętujemy twoje urodziny w kwietniu albo w grudniu. I wiecie co, ja teraz doszłam do wniosku, tak się wspinając w tym pocheon, że ja chyba jednak będę obchodzić urodziny w grudniu, bo mimo tego, że nie stoimy w kilometrowej kolejce do jakiejś atrakcji w parku rozrywki, to zwiedzać też się nie da. I ja naprawdę chyba nienawidzę mieć urodzin latem, bo strasznie dużo chciałabym zrobić, ale po prostu wszystko mi opada przez tę pogodę. To nie zmienia faktu, że jak byłam młodsza, to też nienawidziłam mieć urodzin latem, bo ubzdurało mi się w głowie, że najgorszą rzeczą w moim życiu jest to, że ja nie mogę w klasie, w szkole dać cukierków na urodziny całej klasie, bo mam urodziny w sierpniu. Tyle za nami. Patrzcie na te widoki. Okej, widoki są tego warte, ale jest bardzo pod górę.
Ja ogólnie to bym chciała powiedzieć, że jak tak stoję, to jest okej, bo nawet wieje. Problem się zaczyna we wspinaniu. Jak się wspinamy, to jest coraz gorzej, ale jak będziemy iść w dół, to już będziemy zbiegać, będzie okej. Ale jak tak stoimy, to nawet pogoda nie jest aż taka zła. Niby jest to 35 stopni, ale wieje. Teraz to mi jeszcze bardziej wieje, tak wiem o tym, ale bez tego też trochę wieje, więc nie jest tak źle.
Kolejny punkt widokowy, ale tutaj chyba, z tego co widzę, Nie ma wody.
Aha!
<laughs> Wydaje mi się, że jednak powinna tutaj być woda.
Ale skoro tu nie ma wody, a woda spływa z góry, tamta, którą widzieliśmy na dole, to gdzie ona jest? Wyschła przez tą całą naszą drogę tutaj, czy o co chodzi?
Słuchajcie, coś jest nie tak. The saga continues. Wszędzie, gdzie idziemy, nie ma wody. Ale widok dookoła jest piękny. I w ogóle przez ostatni miesiąc bardzo mało widziałyśmy niebieskie niebo. Dosłownie kilka razy, a teraz mamy dosłownie piękne niebieskie niebo z chmurkami.
Mam myśl, jak tak się wspinałyśmy, już zaczęła tam kiełkować w mojej głowie, bo minęłyśmy chyba w sumie tylko 3 osoby i doszłyśmy na samą górę i teraz widzę tak jedną grupkę ludzi, to jest chyba rodzina albo znajomi i jest tutaj bardzo mało osób, a miejsce jest naprawdę ładne i wydawało mi się zawsze, patrząc po ilości materiału z Pocheon Art Valley w internecie, że to jest bardzo popularne miejsce, a dzisiaj tutaj nie ma nikogo i nie wiem, czy to przez alerty, które dostajemy cały czas, żeby nie wychodzić z domu, właśnie mucha usiadła dosłownie na środku obiektywu, już odleciała, więc nie wiem, czy to przez alerty, które cały czas przychodzą, że będzie bardzo gorąco, żeby się chronić, czy wszyscy jakimś cudem wiedzieli, że monorail nie działa.
Weszłyśmy teraz do tego muzeum astrologicznego i po pierwsze doceniamy klimatyzację, a po drugie podziwiamy sobie planety, znaki zodiaku. Gdzie jest mój znak zodiaku? Tutaj, proszę bardzo, jest Leo i tutaj też jest Lew. Jakby ktoś się zastanawiał, to Karol jest... Uwaga, szukam, szukam, szukam. Tutaj. Karol jest skorpionem i podobno Skorpion i lew to są bliźniacze znaki zodiaku, także mamy kompatybilne znaki zodiaku, mimo tego, że jesteśmy zupełnie od siebie różne, to podobno nasza przyjaźń jest zapisana w gwiazdach. Tak kiedyś usłyszałam. Może macie jakieś inne zdanie na ten temat, jeżeli interesujecie się astrologią. Tutaj na tym piętrze jest dużo o znakach zodiaku. W sumie mnie to trochę dziwi, bo zawsze mi się wydawało, że Korea raczej nie interesuje się aż tak bardzo tymi naszymi znakami zodiaku. Tak mnie naszło dzisiaj na wspominki w sumie, bo cały czas mam ochotę mówić, jak byłam młodsza i jak byłam młodsza, to bardzo interesowałam się planetami i teraz już nic z tego nie pamiętam, tak szczerze. Jeżeli chodzi o jakieś informacje na temat Saturna czy Jowisza, za wiele mi nie zostało z tego w głowie, ale pamiętam, że kiedyś się tym interesowałam. A teraz uwaga, ten widok, po który tutaj się przychodzi. Wygląda to tak po prostu przepięknie, tutaj jest przepięknie.
Tutaj są wypisane filmy i dramy, w których było to miejsce, które były kręcone w tym miejscu, o tak. I dajcie znać, czy znacie któryś z tych filmów, któryś z tych seriali. Tutaj jest na przykład Melting Me Softly, Koreańska Odyseja, jest The Legend of the Blue Sea i Lord Moon's Lover Bobo. Dajcie znać. A z dołu widok wygląda tak. Również ładny, chociaż mam wrażenie, że woda zmieniła kolor. Od góry jest bardziej niebieska, a tutaj jest taka bardziej zielonkawa. I jest nawet taki mini, mini wodospad. Ale widok jest naprawdę przepiękny, nadal to podtrzymuję. Kupiłyśmy sobie lody i jemy je w takim pięknym otoczeniu. To jest po prostu przepięknie, przepięknie. Jak już się dojdzie na samą górę, to już się zapomina o tym wysiłku. Doszłyśmy do kawiarni, która znajduje się w tym miejscu i mamy taki widok. Wybrałyśmy co prawda stolik w środku z wiadomych powodów, ale widok i tak jest piękny na to jezioro. No prawie na to jezioro, bardziej na to, co otacza to jezioro, bo jezioro jest tam jeszcze niżej. I tutaj w ogóle, czego nie zamówiłyśmy, jest taki napój, nazywa się Lake Chungju 8, czyli lemoniada o nazwie dokładnie tego miejsca, w którym się znajdujemy. I jest też From Stone Cream Latte, czyli to też jest nawiązanie do tych skał, które są dookoła tego jeziora. A my zamówiłyśmy sezamowe latte, czyli coś, co lubimy. I dla mnie jest sok o smaku, a raczej z mojego ulubionego owocu, czyli z arbuza. Jeszcze jeden widok z góry. Tam jest taki mini park rzeźb, powiedzmy. To było nazwane Sculpture Park. Tak jak widzicie, jest tam ich kilka. A tutaj jest widok na miasto. Albo nawet na kilka miast. Teraz ta przyjemniejsza część, czyli schodzenie w dół. Dotarłyśmy do tego samego miejsca, w którym zaczęłyśmy i podsumowując, przeszłyśmy tę drogę. Nie skorzystałyśmy z monoraila. Byłyśmy w tej kawiarni, zobaczyłyśmy tamtą halę, oczywiście widziałyśmy jezioro i byłyśmy w tym astronomicznym obserwatorium, także oprócz pociągu wszystko nam się udało właściwie zobaczyć. To miejsce jest mniejsze, niż się spodziewałyśmy, więc zostało nam jeszcze dzisiaj trochę słońca i idziemy dalej. Niezapowiedziany gość na moje urodziny. Motylek.
Wracamy do Seulu, dojechałyśmy do Pocheon, mianowicie na Pocheon Bus Terminal. Czyli dokładnie tutaj, znajdujemy się tuż przed nim, ale nasz bus terminal wygląda tak.
Jak Poznań.
Teraz już nie wiem, jak dojechać do domu. Tego nie przewidziałam, serio. Tego nie przewidziałam. Brak wody, okej. <laughs> Ale to...
Za rogiem znalazłyśmy plan budowy. Proszę bardzo. Nie wiem kiedy, ale tak będzie wyglądał ten dworzec autobusowy. Wróciłyśmy do Seulu i postanowiłyśmy zrobić coś razem. I razem mam na myśli także coś kreatywnego, coś innego niż...
Tak.
Wiecie, o co mi chodzi. Więc miałyśmy dużo rzeczy do wyboru. Wahałyśmy się między zrobieniem własnych naszyjników, a zrobieniem własnej obudowy i dzisiaj padło na Friends Time. Będziemy robić własną obudowę.
Tak.
I ja się super cieszę, chciałam zrobić właśnie coś takiego kreatywnego, brakowało mi czegoś. W Seulu można robić mnóstwo takich rzeczy, więc na moje urodziny zrobimy sobie po prostu matching obudowy własne.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że to miejsce, pod którym stoimy, jest otwarte, <laughs> więc jak to mówił Chris, Kadzia!
Kaja.
Jest otwarte. Właśnie podałyśmy swoje modele telefonów i pani nam szykuje podstawę. Mamy też instrukcję obsługi. Ogólnie mamy podstawę za 3000, klej za 3000 i wszystkie dodatki są w różnych cenach. Więc idziemy wybierać. Tu są różne końcówki i można z tego zrobić po prostu takie tło do obudowy. Więc nie wiem do końca jeszcze, jaką ja chcę obudowę, więc klej będzie potem. Tutaj są takie zawieszki. Są nawet zawieszki z Sailor Moon. Tutaj obok jest zawieszka z Florkiem. Tutaj są jakieś króliczki, jest Snoopy, mnóstwo tego jest. Tutaj na górze są takie jakieś serduszka, kwiatki, koraliki, czego dusza zapragnie. I najpierw się wybiera, potem się płaci, a potem się robi. Tutaj są inspiracje, ta mi się podoba. W sumie mogłabym mieć taką obudowę gotową. Ja chyba pójdę w taki motyw. Wydaje mi się, że pójdę w motyw morski albo jakiś wróżkowy, coś takiego.
Morski?
Akurat do motywu morskiego mam tutaj takie muszelki. Tak mi się wydaje, że to są muszelki. Tutaj jest w ogóle mnóstwo inspiracji. Wszystko tutaj jest, naprawdę wszystko. Jakby ktoś chciał jakiś motyw w stylu Barbie, to jest mnóstwo takich różowych koralików. Ja nawet nie wiem, gdzie patrzeć. Tutaj są takie bardziej urocze rzeczy. Na dole też są takie bardziej urocze rzeczy. Jakieś księżyce, kaczki, łyżeczka z cinnamon roll. A tutaj z boku są za to warzywa i owoce. Są jakieś pomarańcze, są truskawki, są marchewki, jakieś wisienki. Na dole są żelki. To wygląda jak prawdziwe żelki i makaroniki. W sumie mam ochotę zrobić teraz kilka tych obudow. Nie wiem, czy Karol ma jakiś pomysł. Karol, masz jakiś pomysł na swoją?
I chyba 10 naraz. Nie wiem, co z tym zrobić.
Tutaj są literki i ogólnie mamy coraz mniej czasu, więc wrócimy do Was, jak już coś wybierzemy. W międzyczasie próbujemy kupić bilety na koncert NCT. Nie wiem, czy się uda, a jak się nie uda, to trudno, przynajmniej będziemy miały fajnie spędzony czas na robienie obudowy, ale i tak próbujemy. A właśnie się okazało, że jestem 11-tysięczna w kolejce. Wybrałyśmy już nasze rzeczy i przez wybieranie naszych rzeczy ubyło 6 tysięcy, 5 tysięcy. Jesteśmy teraz 5-tysięczne.
Obie. Polujemy. A więc tak wygląda mój zestaw. Mam klej brokatowy, miętowy i niebieski. Tutaj są jakieś narzędzia. Mam koraliki, mam muszelki, mam małą ośmiornicę, mam 3 literki A, N, N, diamencik i lusterko i rozgwiazdę i muszelkę. Także poszłam w ten motyw morski i zobaczymy, co mi się z tego uda zrobić.
U mnie za to jest tak różowo, jak tylko może być. Dosłownie wszystko wzięłam różowe poza tym lusterkiem. Niestety nie było różowego. Nie wiem, jak się wyrobimy w pół godziny z tym, szczególnie, że nie wiemy, jak się za to zabrać, ale życzcie nam powodzenia. Jeszcze przy okazji kupić bilet na NCT. Ostatni raz takie rzeczy chyba robiłam 15 lat temu. <laughs> Nie wiem, jak się za to zabrać. Trzeba jakieś zdjęcia poglądowe, nie wiem. W sensie, wiecie, pracowałam w cukierni, to trochę podobne.
Karol powiedziała, że ona woli bezy, a ja wolę fale. Nie wiem, czy to wygląda jak fale. Chciałabym, żeby wyglądało.
W sumie wygląda jak fale, jak, wiesz, jak to była moja pierwsza myśl. U mnie to wygląda póki co tak.
Nienawidzę po prostu kupować biletów na Yes24, ponieważ widzicie te miejsca? One są kupowane właśnie przez kogoś innego, mimo tego, że ja je widzę i wy też je widzicie. Ten komunikat, który się pojawia, to jest informacja, że ktoś właśnie kupuje ten bilet, który sobie wybrałam.
Ogólnie już ta kawiarnia jest zamknięta, <laughs> ale próbuję jeszcze dokończyć. W ogóle wpadłam w jakiś szał, nie wiem. Ja chyba brakowało mi takich rzeczy. Strasznie mi się to podoba. Uważam, że to jest najbardziej słodka rzecz, jaką ja w ogóle w życiu zrobiłam i widziałam jednocześnie. Ale wydaje mi się, że chyba wyszło ładnie.
Moja obudowa się piecze, ale muszę wam coś pokazać. Mam to, mam to, mam to, mam to. Dostałyśmy nasze obudowy i musimy je jeszcze oszczędzać. Mają 2-3 dni leżeć i tak wygląda obudowa Karol. Spróbuję wam pokazać przez to pudełko. Tak się prezentuje. A mojej obudowy jeszcze nie widzieliście, bo robiłam ją w biegu między kupowaniem biletów na NCT i prezentuje się tak. Tam jest moje imię. Muszelka, lusterko, rozgwiazda. Moim zdaniem wyszły przepięknie i bardzo odzwierciedlają nasze osobowości. Dajcie znać, która wam się bardziej podoba. Chciałyśmy znaleźć kawiarnię, ale zamiast kawiarni znalazłyśmy sklep z K-popem. Nie pytajcie, jak to się stało, ale patrzcie. Tutaj jest merch, którego się nie da znaleźć nigdzie indziej. Jest seria z kotkiem Taemina.
I tutaj jest ta szklanka i do tej szklanki jest, zaraz wam pokażę, do tej szklanki jest najbardziej urocza karta Taemina, jaką ja w życiu widziałam. Tak ona się prezentuje. I takie karty SHINee, every day is shiny day. Ja nie wiem, ja chyba powinnam stąd wyjść jak najszybciej się da. Chciałyśmy wejść tu, ale jak tu już doszłyśmy, to kawiarnia była zamknięta i skończyło się tragicznie. Skończyło się naprawdę tragicznie. Uwaga, robię wam szybki unboxing, więc kupiłam album SHINee, którego nie widziałam w żadnym innym sklepie, więc uznałam, że pewnie go już nie zobaczę w żadnym innym sklepie, więc wzięłam go tutaj. Oprócz tego kupiłam bluzkę. Nie wiem dlaczego, bardzo mi się podoba. I do tego jest taka oto karta Taemina do tej bluzki, bo to jest bluzka z SHINee, z kolekcji Piece of Shine. I mamy dla nas obu takie kubki z Temari i z Kungiem, czyli z tymi dwoma postaciami Taemina z SHINee. Takie szklanki z tymi postaciami, które tam stały, które wam pokazywałam. Więc to są nasze zakupy. Już to jest chyba któryś z kolei prezent urodzinowy, który sobie wmawiam, że to jest prezent urodzinowy, więc mogę. Kochani, trzymajcie za nas kciuki, oglądajcie reklamy na vlogach. Proszę was, nie przeklikujcie reklam, bo albo już po prostu nigdy więcej nie wejdę do żadnego sklepu. Uwaga! Mam gościa specjalnego nagle. Nie wiem, jak to się stało. To chyba sprawka tej osoby. Ale dostałam kolejny prezent, więc się chwalę, ponieważ to jest jeden ze słodszych pingwinów, jakie widziałam kiedykolwiek. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. To jest chyba już 9. pingwin w mojej kolekcji vlogów urodzinowych, jak mogliście policzyć. Także dziękuję bardzo, jest przepiękny i w ogóle Zuzia podobno nie wiedziała, jakie mam poprzednie pingwiny, które dostałam od Chrisa. I trafiła na takiego, którego nie mam, więc znajdzie swoje miejsce przy którejś mojej torbie.
Udało nam się znaleźć kawiarnię, która jakimś cudem o tej godzinie była otwarta i mamy tort w takiej wersji, 3 kawałki. Oczywiście są świeczki, tylko niestety nie możemy zapalić tych świeczek w lokalu, ale symbolicznie po prostu je wbiliśmy w tort. Mamy kawę.
Drugi raz w tym roku zdmuchuję świeczki, które właściwie <laughs> nawet nie są zapalone. Urodzinowe jedzenie, tak zwany midnight snack w naszym przypadku, w tym momencie prezentuje się tak. Zuzia nagle chciała wyjść tutaj. To jest bardzo niebezpieczne miejsce. Karol właśnie powiedział, że to jest miejsce do wydawania pieniędzy i tutaj jest taki event, że wrzucacie 5000 wonów i macie po prostu przypadkowe okienko i nagrodę w środku, albo można zdobyć klucz z tych okienek tutaj i otworzyć sobie taką większą nagrodę. Nie wiem, jak to działa, ale bardzo mnie kusi. Bardzo mnie to kusi, ponieważ tutaj są nagrody, które widać, które można wygrać, ale nie wiemy, co jest tutaj. I się naprawdę zastanawiam, czy się nie skusić i chyba to zrobię. Chyba to zrobię, zobaczymy, jak to moje urodzinowe szczęście.
Co to oznacza?
Musisz wybrać skrzynkę w takim razie.
Okej. To w takim razie, nie wiem, wybieram 17. Uwaga! Co jest w środku?
Bardzo ciekawe.
Co to jest? Okej. To jest krem pod oczy.
Przyda się! Dobra, ja uznałam, że się skuszę. Co mi szkodzi. Jak zwykle. Kocham to.
I ostatnia rzecz na dzisiaj w dzisiejszym vlogu, czyli zdjęcie urodzinowe, żeby tradycji stało się zadość. I jako że to są moje urodziny, to zarządziłam, że musimy wybrać jakieś głupie nakrycia głowy. Jest tutaj trochę tego. Więc wybieramy coś i idziemy sobie zrobić zdjęcie w budce. Karol wybrała dla mnie coś takiego. Czy ja powinnam wybrać coś dla niej? Efekt końcowy. Jest to jedno z ładniejszych zdjęć, jakie mamy. Wyszło nam przeuroczo. I jeszcze, uwaga, mamy ramkę z pingwinem. Nawet nie wiedziałyśmy, że taka jest, ale ona musiała tutaj być na zwieńczenie tego vloga i tego dnia. W ogóle Karol o północy dała mi jeszcze dwa prezenty i jednym z nich są te kolczyki. Są w kształcie motylka. Drugim prezentem, który dostałam, to jest paleta cieni i makijaż tą paletą cieni również mam dzisiaj na sobie. Widzieliście przez całego vloga makijaż właśnie moim prezentem urodzinowym i dostałam od niej jeszcze jednego pingwina. Także dziękuję wam za oglądanie. Doceniam to, ponieważ chcieliście obejrzeć, jak wyglądały moje urodziny.
Tak.
Odbieram to jako życzenia w pewien sposób. To były najlepsze urodziny w moim życiu. Udało się spędzić je w Seulu. Spełniłam swoje marzenie. Także jestem przeszczęśliwa, naprawdę jestem przeszczęśliwa. Cały dzień mi się tak strasznie, Archie bardzo, bardzo, bardzo mi się podobał. Także już nie przedłużam. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Pa!
Pa!